Cześć, ja nazywam się Mikołaj Lech, jestem rzecznikiem patentowym. Z tego nagrania dowiesz się, co oznacza symbol C w kółku, kto może się nim posługiwać, czyli czy potrzebna jest jakaś formalna rejestracja oraz jak prawidłowo używać takiej noty wszystkie prawa zastrzeżone, albo mówiąc bardziej potocznie, noty copyrightowej. C w kółku to symbol, który oznacza właśnie te prawa autorskie, czyli amerykańskie słowo copyright. Jest to więc informacja dla świata, że tak oznaczone zdjęcie, książka, logo bądź jakaś strona internetowa właśnie podlega ochronie tej prawno-autorskiej. I o ile obok pojawiają się dodatkowe informacje, no to bardzo łatwo odczytasz, komu dokładnie te prawa autorskie przysługują. No i przykładowo w stopce serwisu onet.pl możesz zobaczyć taką adnotację, gdzie jest również rok publikacji tych wszystkich informacji. Systematycznie dostaję takie pytanie, czy aby mieć prawa autorskie do danego utworu, trzeba w jego okolicy gdzieś umieścić tą literkę C w kółku. Odpowiedź jest prosta: nie. To, czy umieściłeś ten symbol na swoim dziele, nie ma praktycznie żadnego znaczenia. Prawo autorskie chroni twórcę bez konieczności dopełnienia przez niego jakichkolwiek innych formalności. W szczególności nie musisz swojego utworu rejestrować na przykład w tym polskim Urzędzie Patentowym, jak ma to miejsce na przykład z wynalazkami. Co ciekawe, w Stanach Zjednoczonych do połowy XX wieku obowiązywały jednak przepisy, które dla ochrony wymagały jednak dodania tej noty copyrightowej. Co więcej, aby dochodzić roszczeń, należało tam swój utwór zastrzec w United States Copyright Office, to jest urząd rejestrujący te prawa autorskie. Dziś już takiego wymogu nie ma, no ale jest to przydatne, ponieważ taka formalna rejestracja praw autorskich pozwala uzyskać dowód na przysługujące Ci prawa. I jeżeli interesuje Cię kwestia rejestracji tych praw autorskich, no to nagrałem na ten temat osobny odcinek. Czasami spotykam się również z takim pytaniem, kto właściwie udziela praw autorskich? Odpowiedź jest prosta. Nikt. Prawa autorskie powstają z mocy ustawy. To oznacza, że jeżeli stworzysz dzieło, które mieści się w definicji utworu, to prawo z automatu Cię chroni. Ustawa o prawie autorskim mówi wprost. Utwór jest przedmiotem prawa autorskiego od chwili ustalenia, chociażby miał jeszcze postać nieukończoną. Czyli zobacz, teoretycznie wystarczy, że zrobisz jakiś taki bazgro na kartce i jesteś już tym twórcą, który jest chroniony prawem autorskim. Problem w tym, że czasami nie ma takiej pewności, no, szczerze mówiąc, czy efekt Twojej pracy intelektualnej jest tym utworem chronionym prawem autorskim. No bo czy za coś godnego takiej ochrony można uznać na przykład jedną kreskę, dwie literki połączone ze sobą, czy jakieś trzy nutki? No w takich sytuacjach to sędzia ocenia, czy mamy do czynienia z tym utworem, czy nie. A jak łatwo się domyślić, takie rozstrzygnięcia zapadają, jeżeli dwie strony spierają się o prawa do takiego dzieła. Czyli płynie z tego dla Ciebie taki wniosek, że im Twoja twórczość będzie bardziej wyróżniać się na tle konkurencji, tym większą będziesz miał pewność, że jednak to prawo autorskie Cię chroni. No bo spójrz na sygnet tego wspomnianego już przeze mnie Onetu. To jest ta taka żółta kropka przy logo. Czy można powiedzieć, że odciśnięto w niej piętno osobowości twórcy? Czy to jest taki odcisk palca tego twórcy? No nie, podejrzewam nawet, że już taka kropka żółta gdzieś w przeszłości istniała. Czyli samodzielnie, moim zdaniem ten element nie jest w ogóle chroniony przez prawo autorskie, ponieważ jest zbyt banalny, zbyt prosty. Co innego, gdyby ten twórca zamiast tej żółtej kropki postanowił stworzyć taką fantazyjną głowę tygrysa. Tutaj nie ma wątpliwości, że jest to chronione prawem autorskim. Idźmy jednak dalej. Pytanie, kto może się legalnie posługiwać symbolem C w kółku? No, co do zasady prawa autorskie przysługują twórcy i to twórca może się tym znaczkiem legalnie posługiwać, tyle że najczęściej grafik działa na zlecenie osoby trzeciej, która mu za to płaci. I w takim przypadku formalnym właścicielem praw autorskich może być zamawiający. Warunek jest jeden. Strony muszą zawrzeć pisemną umowę przenoszącą te prawa autorskie. I przepisy mówią tutaj wyraźnie, umowa o przeniesieniu autorskich praw majątkowych wymaga zachowania formy pisemnej, niestety pod rygorem nieważności. Prawo prawem, ale możesz zadać sobie pytanie, jak wygląda praktyka? No, praktyka jest taka, że przedsiębiorcy najczęściej tylko opłacają grafikowi fakturę i żyją w błędnym przeświadczeniu, że są jednak właścicielami tych praw do logo. To błąd, który po wielu latach może mieć dla Ciebie bardzo bolesne konsekwencje. Przykładowo niedawno okazało się, że twórca etykiet dla Orange HELLENA po latach pozwał swojego byłego pracodawcę o odszkodowanie. W toku procesu wyszło, że HELLENA zapłaciła mu tylko za stworzenie etykiet, ale nie za przeniesienie do nich praw autorskich. No i sąd finalnie uznał, że grafikowi z tego tytułu należy się dodatkowe wynagrodzenie w wysokości, uwaga, 44 tysięcy złotych. Na szczęście taką umowę o przeniesienie tych praw autorskich możesz podpisać z twórcą nawet po wielu latach i maksymalnie dopieszczony wzór takiej umowy możesz kupić obecnie w sklepie na moim blogu. Link znajdziesz w opisie tego filmu. No dobrze, wiesz już, że symbol C w kółku oznacza te prawa autorskie, ale możesz mieć teraz takie wątpliwości, jak tą notę copyrightową prawidłowo zapisywać. Jeżeli chcesz ostrzec o przysługujących Ci prawach, no to możesz zapisać to tak naprawdę na kilka sposobów. Możesz dodać swoje imię i nazwisko, możesz dodatkowo dodać określenie copyright. Natomiast w każdym z tych przypadków nie tylko informujesz, że dane dzieło jest chronione prawami autorskimi, ale precyzyjnie wskazujesz, do kogo one należą. I to bardzo pomaga w ewentualnych sporach. Po prostu dzięki temu łatwiej wykażesz winę naruszyciela. W końcu miał napisane czarno na białym, do kogo powinien się udać o zgodę, a i tak dopuścił się tutaj plagiatu. No i przygotowując się do tego nagrania, przejrzałem kilka książek, jak tam oznaczono te prawa autorskie. No i tutaj widzisz wydanie najnowsze Biblii e-biznesu 3.0. Gorąco polecam tą książkę. Wcale nie dlatego, że jest tam mój świetny rozdział o wzorach przemysłowych. Po prostu uważam, że to jest naprawdę solidna porcja wiedzy dla firm z branży e-commerce. No i na pierwszej stronie tej książki możesz zobaczyć taką adnotację, że te prawa autorskie posiada Helion spółka akcyjna. W ogóle to jest standard, że autorzy przenoszą swoje prawa autorskie właśnie na wydawcę. I z tego powodu byłem Mile, mile zaskoczony, że w innej książce, którą Ci tutaj polecam, to jest książka radcy prawnego Tomka Palaka Internet a prawo, no możesz tam znaleźć adnotację, że w tym przypadku prawa autorskie nie należą do wydawcy, ale do twórcy. No widać tutaj rękę skutecznego prawnika. Swoją drogą również tą książkę polecam, bo jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. No i z mojej strony to już wszystko. Więcej przydatnej wiedzy, na przykład o tych prawach autorskich, znajdziesz oczywiście na moim blogu pod adresem znakitowarowe-blog.pl. Zachęcam Cię oczywiście do subskrybowania tego kanału, zachęcam Cię również do zapoznania się z moim podcastem pod tytułem Prawna ochrona marki. Podcast to jest świetna forma do konsumowania wiedzy dla osób, które nie za bardzo mają czas czytać. Do zobaczenia niedługo. Cześć!